Tworzenie ankiety. W tym filmie pokażemy konfigurację ankiety wraz ze zdefiniowaniem poszczególnych elementów treści formularza badania, konfigurację badania ankietowego z wykorzystaniem wcześniej stworzonej ankiety, uruchomienie i wysłanie badania ankietowego. Badanie ankietowe pozwala tworzyć ankiety bez wykorzystania mapy. W badaniu ankietowym respondent odpowiada na pytania z jednokrotnym lub wielokrotnym wyborem oraz na pytania otwarte. Może też ocenić i lub napisać opinię na temat badanego obiektu. Badanie ankietowe może zostać uzupełnione materiałem multimedialnym, jeśli formularz badania zostanie tak skonfigurowany. Pokażemy, jak skonfigurować badanie typu ankieta na przykładzie badania dotyczącego wizyty w Parku Narodowym leżącym na terenie województwa małopolskiego. Rozpoczynamy konfigurację od definicji formularza badania. Nowy formularz badania uruchamiany jest z poziomu menadżera zasobów. Wybieramy przycisk Dodaj zasób, a następnie Nowy formularz badania. W nowej zakładce przeglądarki wyświetla się Studio Formularzy Badań z aktywną zakładką Typ badania. W przeciwieństwie do typu badań geoankieta i sonda, typ badania ankieta tworzony jest w oparciu o formularze niepowiązane z danymi przestrzennymi. W kafelku Ankieta wybieramy przycisk Wybierz. Teraz możemy przystąpić do konfiguracji treści badania typu ankieta. W panelu po prawej stronie mamy dostęp do elementów treści badania. W ramach badania ankietowego można zdefiniować następujące elementy treści badania: wstęp, ocena, pytanie z jednokrotnym wyborem, pytanie z wielokrotnym wyborem, pytanie otwarte, multimedia i lokalizacja respondenta. Definiujemy wstęp. Skonfigurowany element zatwierdzamy, wybierając przycisk Dodaj. Element zostaje dodany do treści formularza badania. W treści formularza badania dodajemy element ocena. Wprowadzamy tytuł oraz opis. Wybieramy ikonę, decydujemy, czy chcemy dać respondentom możliwość dodawania opinii oraz czy odpowiedź jest wymagana. Konfigurację potwierdza tradycyjnie przycisk Dodaj. Kolejnym elementem, jaki dodajemy do treści formularza badania, jest pytanie z jednokrotnym wyborem. Jak przy każdym elemencie wprowadzamy tytuł oraz opis, po czym definiujemy warianty odpowiedzi. Zmiany zatwierdzamy przyciskiem Dodaj. Analogicznie możemy dodać kolejne elementy: pytanie z wielokrotnym wyborem oraz pytanie otwarte.
W ramach typu badania ankieta można dodawać multimedia w postaci zdjęć. Taki element został również dodany do badania. W badaniu ankieta możemy dodać element lokalizacja respondenta. Element ten umożliwi respondentowi wskazanie lokalizacji. Uzupełniamy tytuł elementu, jego opis oraz zaznaczamy, w jaki sposób respondent może zaznaczyć swoją lokalizację. Użytkownik może wybrać jedną z poniższych możliwości, które po dodaniu pojawią się w formularzu badania. Lokalizacja przy użyciu danych referencyjnych, czyli za pomocą określenia lokalizacji po jednostce administracyjnej, miejscowości, adresie, ulicy lub podziałce. Lokalizacja wskazana warstwą przestrzenną. Przy zaznaczeniu tej opcji otwiera się okno Dodaj warstwę przestrzenną, w której użytkownik wybiera interesującą go warstwę przestrzenną, a następnie klika przycisk Wybierz. Po skonfigurowaniu elementu lokalizacja respondenta klikamy przycisk Dodaj. Element zostaje dodany do badania. Skonfigurowaną treść formularza badania zapisujemy, przechodząc na zakładkę Zapisz. Tu wprowadzamy nazwę zasobu i opis zasobu. Możemy także skonfigurować pozostałe metadane oraz dodać miniaturę dla zasobu. Kończymy zapisując zmiany przyciskiem Zapisz zmiany. Powoduje to zapisanie formularza badania typu ankieta jako zasobu. Opcja Zapisz zmiany i przejdź do konfiguracji badania ankietowego wywołuje zapisanie formularza badania typu ankieta jako zasobu i automatyczne przejście do modułu Studio aplikacji Badanie ankietowe, gdzie można skonfigurować badanie ankietowe. Z tej opcji skorzystamy. W nowej zakładce przeglądarki wyświetla się Studio aplikacji Badania ankietowe. Aplikacja otwiera się z aktywną zakładką Ankiety. Wcześniej utworzona ankieta została dodana w badaniu ankietowym. Badanie ankietowe może składać się z kilku formularzy ankiet. Jeśli jest taka potrzeba, użytkownik może dodać kolejną ankietę. Korzystając z elementów filtrowania można szybko wyszukać interesującą ankietę. Zaznaczamy na liście wybraną przez nas ankietę i wybieramy przycisk Wybierz i przejdź do konfiguracji. Kolejna ankieta została dodana do badania. Konfiguracja badania ankietowego odbywa się poprzez konfigurację funkcji w prawym panelu. W opcji Dodaj treść można ustawić dodatkowy wstęp do badania. Kolejnym elementem jest zakończenie, które jest domyślnie dodawane w konfiguracji badania. Jego treść można dowolnie modyfikować. W zakładce Właściwości w funkcji Stan dostępności mamy możliwość wyboru jednej z następujących opcji. Testowe, dane nie są zapamiętywane, aktywne, nieaktywne, przedział czasowy. Dla naszego przykładu pozostawmy włączoną funkcję aktywne.
Wybierając funkcję ustawienia, konfigurujemy ustawienia związane z unikalnością wypełniania. Ankieta może być przesłana przez respondenta wielokrotnie lub tylko raz. W sposobie uwierzytelniania użytkownika możemy oznaczyć ankietę jako anonimową lub wymagającą zalogowania. Teraz możemy zapisać skonfigurowane badanie ankietowe. W tym celu wybieramy zakładkę Zapisz. Pamiętamy, aby przed zapisaniem wprowadzić nazwę zasobu i opis zasobu. Mamy tu trzy możliwości zapisania efektów swojej pracy. Wybierając przycisk Zapisz i uruchom, spowodujemy zapis aplikacji jako badanie ankietowe wraz z automatycznym uruchomieniem jej w nowej karcie przeglądarki internetowej. Wybranie opcji Zapisz i zamknij powoduje zapisanie konfiguracji badania bez jego uruchomienia, natomiast opcja Zapisz spowoduje zapisanie konfiguracji bez opuszczania studia aplikacji badanie ankietowe. Zapisane badanie dostępne jest w menadżerze zasobów. Respondent posiadający dostęp do aplikacji może wypełnić badanie ankietowe. Respondent wypełnia formularz i wysyła wyniki, wybierając przycisk Wyślij. Wypełniona ankieta została przesłana do systemu. Autor badania ankietowego może pobrać wyniki wypełnionych ankiet z poziomu menadżera zasobów. W tym celu na interesującym go formularzu badania wybiera opcję Eksportuj.